Jeżeli chodzi o przypadki Omikrona, jak się nie mylę, w Polsce w tej chwili to jest około stu sześćdziesięciu wykrytych przypadków. W naszym województwie w tej chwili to są cztery przypadki. Tyle, tyle mamy. Wiem, że trzy przebywają na terenie województwa. Jedna z osób już na terenie województwa nie przebywa. Wszystkie sory, to jest bardzo istotne i ważne, działają, czyli S O R grudziądzki, S O R włocławski, inowrocławski, oczywiście toruński, sory bydgoskie również, co oznacza też, że, że na razie nie mamy problemu z tą częścią, to nie było takie oczywiste. Również przez to, że odbudowała się neurologia w Toruniu, bo odbudowała się w szpitalu zespolonym, po części w szpitalu we Włocławku, ale również i w szpitalu miejskim w Toruniu. Ta też sytuacja nie jest łatwa cały czas, ale ona nie stanowi już problemu, bo do Państwa też nie docierają takie sygnały i to jest wyznacznik. Natomiast oczywiście, Szanowni Państwo, sytuacja przed kowidem nie była łatwa, w czasie kowidu jest jeszcze trudniejsza, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. Największym problemem są, są oczywiście braki kadrowe. To jest ten wyznacznik. Nie chodzi tutaj o inwestycje, o których bardzo często i długo jeszcze może, mogę, Szanowni Państwo, mówić, i środki, które były przekazane naszym szpitalom bezpośrednio w formie inwestycji, dodatków do wynagrodzeń, czy środków ochrony bezpośredniej, czy inwestycji tlenowych, tak bardzo ważnych, które planujemy. Kilkanaście inwestycji będzie zrealizowanych, Szanowni Państwo, jeszcze w tym roku w ramach środków przekazanych wojewodom do, przez ministra zdrowia. W tej chwili jesteśmy na etapie ustalania właśnie priorytetów tych inwestycji. To będą przede wszystkim, Szanowni Państwo, inwestycje tlenowe. Tu chcemy się jeszcze bardziej zabezpieczyć poprzez właśnie rozbudowę instalacji, dodatkowe zbiorniki, czy generatory tlenu, które mają swoje ograniczenia, bo mają swoje problemy przy działaniu przy niskich temperaturach, ale też bardzo dużo problemów rozwiązują przy takich sytuacjach dużej skali epidemii, której w przyszłości, Szanowni Państwo, no chciałbym ją wykluczyć, ale nie mogę.